Dzień dobry, Kalimera, witam Was na kanale Lidia z Grecji. Po dłuższej przerwie, bo wakacje, goście, więc nie za bardzo było czas na nagrywanie. Ale dziś też nie będzie za wiele, tylko to, co w wakacje najwięcej pijemy. W ostatnich latach wyszła moda, żeby pić kawę na zimno. Po grecku to się mówi fredo me krema. Fredo me krema to w ostatnim czasie taka kawa mrożona na zimno z lodem, która jest z kremem. Kremem, czyli z bitą śmietaną. Bardzo smaczna i trochę pożywna. Więc y, ja ją przygotuję w następujący sposób. Weźmiemy, zrobimy kawę z ekspresu i wtedy y, wlejemy ją sobie do szklanki, wrzucimy lód i będziemy ubijać krem. Najpierw sobie ubijemy krem. W Polsce myślę, że też znajdziecie bez problemu e, krem, e, czyli śmietanę, e, która jest, teraz mnie nie będzie słychać oczywiście, która jest e, do robienia różnych e, ciast czy kremów. Więc wlewamy sobie taką śmietankę i wtedy ją ubijamy. Ja ją ubijam takim e, mikserkiem, który jest do robienia kawy na zimno. Widzicie, zawsze ubijając kawę, e, staramy się, żeby jak najwięcej powietrza tam do tej, nie kawę, tylko śmietanę, żeby do tej śmietany dostało się jak najwięcej powietrza, wtedy ona nam się bardzo dobrze ubije. Więc tak, ubijamy ją dobrze. Słyszę już ten głośny ekspres za mną, że robi się kawa. Już będzie. Jest już, widzicie, już jest na gęsto ubita. Teraz cieszę się bardzo, że na moim kanale jest coraz więcej subskrypcji i coraz częściej na niego zaglądacie, z czego bardzo się cieszę. Myślę, że wiele osób też e, przyjeżdża do Grecji na wakacje, więc na pewno taką kawę będzie mogło sobie zamówić. Możemy ją też zrobić z kawy rozpuszczalnej, także niekoniecznie to musi być kawa z ekspresu. Jeżeli nie mamy ekspresu w domu, to wcale nie ma żadnego problemu. Robimy sobie później to z kawy rozpuszczalnej. E, wiadomo, że z ekspresu to jest gorąca, dokładamy lód, żeby nam się ostudziła trochę. Wlewamy ją sobie tutaj.
Jak ktoś lubi mocną, to włączamy ekstra shot. Jeżeli robimy z kawy rozpuszczalnej, to dajemy, żeby była mocna, dwie duże łyżeczki, dwie duże łyżeczki. Natomiast taką lżejszą, no to łyżeczkę. Wtedy wkładamy lód i już powstaje nasza kawa na zimno, czyli w Polsce się mówi na nią mrożoną. Dodajemy wtedy krem. Polecam Wam, naprawdę dla wielu to jest takie rozwiązanie, że mamy kawę razem z deserem. Wypróbujcie, na pewno Wam będzie smakować. O, i tak ten krem nam się utrzymuje na samym wierzchu. Wtedy bierzemy rurkę i nasza kawa już jest gotowa. Kawa mrożona na zimno, yy, zrobiona z ekspresu, yy, czyli kawy, którą yy, bezpośrednio mielimy i robimy, lub możemy z kawy rozpuszczalnej każdego rodzaju. Życzę Wam miłych wakacji, do zobaczenia. Zaglądajcie na mój kanał Lidia z Grecji, tam gotuję dla Was. Mile widziane łapki w górę, jak się Wam podoba, komentarze, będę na nie odpisywać. No i oczywiście subskrypcje. Do usłyszenia i do zobaczenia. Lidia z Grecji. Pozdrawiam i życzę Wam udanych wakacji.